No dobra, jak zwykle background check, szanowni Państwo. E, telefon na Flugzeug mode jest, woda jest, jakby coś się stało, timer ustawiasz, pięć trzydzieści, bo tyle ma trwać ten film, skrypt stoi. O, game on, dzieciaku, kto by pomyślał, że wracasz, co? Ha? Zaczynamy. Let's get this party started. Cześć, witam Was wszystkich najserdeczniej na kanale Schodek Wiedzy, tak naprawdę, gdzie sprawiam, że na chwilę przed egzamin ósmoklasisty może być jednak ciut łatwiejszy. Przed Wami lista błędów, które Wy w rzeczywistości popełniacie na chwilę przed i które sprawiają w rzeczywistości, że lądujecie w takiej sytuacji. Trzy egzaminy próbne i trzy razy z rzędu, szanowni Państwo, co? dziewięćdziesiąt osiem procent. Przez ostatnie dwa tygodnie moja ósma klasa była wręcz dziś ha, z największą przyjemnością napisała tylko trzy próbne egzaminy. I to jest lista błędów, które oni popełniają tak naprawdę. Cześć, moja ósma klasa i serdecznie Wam jak zwykle dziękuję. Punkt pierwszy. Moja ósma klasa, macie to oglądać na dobę przed egzaminem, bo jak popełnicie w tym błąd, to ja nie wiem po prostu. I'm done, I'm done. Game on. Punkt pierwszy. Zaczynacie od tego, że nie doczytujecie do końca i ja Wam to dzisiaj udowodnię. Proszę serdecznie. Punkt dwa. Nie czytacie tego, co napisaliście, tylko biegniecie dalej, bo przecież myślicie, że siedemdziesiąt minut to tak naprawdę bardzo mało czasu. Punkt trzeci. Błagam, nie skreślaj. Na ilu pracach napisałam nie skreślaj i miliardy wykrzykników? Tylko ja wiem. Ale Polak ma tendencję do wątpienia w swoje siły. Proszę nie wątpić. Na te dziewięćdziesiąt minut wtedy na dzień z egzaminu jesteście Brytolami. Jak czujecie, tak napiszcie, zostawcie, idźcie dalej. I dziękuję bardzo. No to punkt pierwszy. Dostajecie tak naprawdę przykład. Ja mam skrypcik za sobą, totalny game changer, a Wy macie wszystko na ekranie. Nie przedłużam i zaczynam. Let's get this party started. Na ekran zostaje how long are you going to stay albo visit. Stay here. Proszę bardzo, dostajecie słówko time. Wszyscy wiemy oczywiście, że w języku angielskim czas jest jaki? O dziwo niepoliczalny. I teraz w rzeczywistości musicie wiedzieć i piszecie how much time. Gratulacje. Ale nie to jest błędem. Za chwilę dostajecie następny przykład i tam jest chyba Ania. Dobrze myślę tak. Ania, ile? I piszecie how much. Ja przepraszam bardzo, kto doczytał do końca? Właśnie. Nikt z nas nie doczytał do końca. A w rzeczywistości jak mówię, a przepraszam, co jest za luką? I ktoś mówi, a pancakes, pani Marto, no tak, to będzie how many. No raczej, szanowni państwo, będzie how many. Why? Bo przecież naleśnik jest policzalny. Przecież wy to wiecie, to jest rodem z piątej klasy, ale co? No nie doczytałem do końca. Bo po co? Cyk, rozdział drugi. No i w rzeczywistości potem, jak już mamy następny przykład, szanowni państwo, no to pada takie zdanie, że jesteśmy w policzalnych, niepoliczalnych, no to musi być liczba mnoga. I standardowo przykład z parkiem. Ja przysięgam, jak kiedykolwiek stworzę książkę z gramatyki, to ona będzie się nazywała Ugotuj swój angielski w parku, bo przykład z parkiem jest jakimś kolosalnym po prostu podwykrzyknikiem, jakimś core całej tej imprezy. There be many person i macie in the park. Teraz już jesteście bardzo mądrzy i doczytaliście do końca, że jest tam today.
Brawo, mądre dzieci. I w rzeczywistości teraz już piszecie are. Brawo. Wiecie, że many się nic nie zmienia. Cyk, zostawiacie. I teraz ważna rzecz. Pytam ostatnio swojego ucznia, przepraszam, RODO, więc oszczędzę imienia, ale cześć, pozdrawiam. Jak powiesz ludzie? I on mówi, uwaga, people. Ja mówię, to dlaczego pięć minut wcześniej napisałeś na egzaminie persons? Ile razy mogę Wam powtarzać, że liczba mnoga od ludzie to nie są persons i to nie są peoples. Ej, to jest po prostu people. Przecież Wy to wiecie, ale co? Uwaga, doczytaliście do końca, ale nie przeczytaliście tego, co napisaliście. No i teraz hipotetycznie nie przeczytaliśmy do końca, teraz już wiecie, że trzeba czytać do końca i hipotetycznie na końcu byłoby yesterday. I o tym też jest następny przykład, że jest napisane in the end we didn't go to the party. I tam jest yesterday. Dlaczego skreślacie i piszecie na don't? Cześć, Agata. Przecież jest yesterday. Ile razy mogę powtarzać, że najczęściej występującym czasie na egzaminie yy, gimnazjalnym ósmoklasisty jest past simple. No jasne, że tak. No i w rzeczywistości past simple charakteryzuje się czym? No didn't do przeczenia. I jasne, że tak. A w rzeczywistości jeszcze tabelką czasowników nieregularnych. Więc ogłoszenia parafialne, powtarzać nieregularne. Amen. A ja idę dalej. Doczytywać do końca. I błagam, nie skreślaj. Nigdy nie wątpisz w swoje siły. Napisałeś didn't, napisałaś didn't. Zostaw. Idź dalej. No i teraz wbijamy się od czasu past simple do przymiotnika. Why? Bo przynajmniej dzięki temu tematowi mogę sprawdzić, jak, e, czy umiecie czasowniki nieregularne. O to mi się rozchodzi. Proszę bardzo, przykład na parkiet. Jak ktoś jeszcze nie wie, co to jest too, co to jest enough, jak to wymiennie stosować, to kłania się odcinek pierwszy, gdzie bardzo skrupulatnie to robię. A moja ósma klasa jest wybitnie inteligentna i już wie, że jest tam w rzeczywistości A, opcja przeczenia, B, wymieniacie przymiotnik na jego przeciwieństwo, bardzo często jest on podany, tak jak tutaj też. Punkt trzeci, wiecie, że tu trzeba wykreślić, bo chociaż są w jednym temacie, to nie mogą razem stać w zdaniu, bo to durnota. Punkt ostatni to to, że piszecie enough i wiecie też, że po przymiotniku, prawda? To po co na końcu jest T? No dlaczego? Czy to T jedno jest warte tych dwóch procent? Nie, nie jest. A wiecie, skąd to robicie i dlaczego to robicie? Bo znacie czasowniki nieregularne. Buy na bought, fight na fought, think na thought. I tam na końcu jest to T, ale w enough go nie ma. No właśnie. Więc czy moglibyście je po prostu wykreślić?
No i na koniec, szanowni Państwo, wbijamy się do przykładu z how about. Nie miałam go gdzie wstawić, więc na koniec, na sam koniec. No i how about, słuchajcie, to jest opcja, którą w rzeczywistości Wy bardzo dobrze kojarzycie. Już od zeróweczki, tylko w innej postaci. Tam jest w rzeczywistości co? Let's. Let's go. W szóstej klasie why don't you? I teraz tak, bardzo ważna rzecz. How about, po nim jest czasownik z ingiem. Po wszystkich przyimkach. Co to przyimek, nie? Mhm. Przyimek, szanowni Państwo, to jest wszystko to, co po czasowniku, czego nie umiecie przetłumaczyć. Up, down, in, out, on, off i te inne. Po każdym przyimku, szanowni Państwo, musi być ing do czasownika. Nie ma innej opcji. I how about to opcja, która służy Wam do A. Napisaniu zasugeruj, um, zasugeruj lub, zasugeruj lub zaproponuj. Czyli co powiesz na. I po tym jest czasownik z końcówką ing. Nie ma tam nic innego. Nie ma tu, nie ma bezokolicznika. To jest słynny verb patterns, ale to temat rzeka. Nie dziś. Pamiętamy ing po how about. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że jak zwykle pomogłam i w rzeczywistości będzie Wam łatwiej osiągnąć te sto procent. Trzymam najmocniej kciuki. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Oh my bloody god, you did it! You did! I'm so happy for you.